No to chyba możemy, tak? Pomalutku, rozumiem, w tej sytuacji.
Jasne, jasne, ja jestem gotowy.
Dobrze. To ja może na początek zapytam, czy kiedykolwiek w ogóle wcześniej oglądałeś Big Brothera? Czy to w ogóle był program, który lubiłeś?
Big Brothera czy Ultimate Fightera?
<laughs> Big Brothera.
To znaczy, to znaczy Big Brothera nie, ale za to mówię, jak byłem kontuzjowany, obejrzałem wszystkie sezony Ultimate Fightera, więc, więc mniej więcej wiedziałem, na co się pisze.
<laughs> Ja rozumiem, ale to właśnie ten moment był przełomowym? Ten właśnie, że gdzieś tam przy okazji tego, że zabijałeś czas, oglądałeś tego Ultimate Fightera, to było takie natchnienie? Chcę tego spróbować?
To znaczy zawsze tak bardziej to było dla mnie takie coś odległego i raczej nigdy nie, nie myślałem, że taka szansa się pojawi, no ale jak tylko dowiedziałem się, że, że jest czwarty nabór, to, to mówię, postawiłem wszystko na jedną kartę, kupiłem bilet i poleciałem.
Powiedz, czy mówisz, że postawiłeś wszystko na jedną kartę. Była jakakolwiek jeszcze taka w międzyczasie, kiedy już kupowałeś te bilety, kiedy się już zbierałeś, wątpliwość, czy, czy to nie jest zbyt szalony pomysł?
To znaczy nie, myślę, że po prostu jest jedno życie i trzeba dać każdą szansę. Mówię, tak jak już kiedyś wcześniej wspominałem, to leciałem tam na drugi dzień od razu po mojej ostatniej walce zawodowej, więc jedynie to było dla mnie takim dość znakiem zapytania, czy nie będzie żadnej kontuzji, ani czy wygram tą walkę, co się stanie, no to wiadomo, jak to, jak to w walce różne rzeczy się mogą zdarzyć, ale tak poza tym to nie.
Powiedz, jeśli chodzi tam już, jak przyleciałeś na miejscu, ten pierwszy taki moment zetknięcia się z tym wszystkim, poznania ludzi, coś takiego rzuciło ci się szczególnie w oczy, coś szczególnie cię jakoś tak zaskoczyło na miejscu?
To znaczy jak przyleciałem na casting, czy do programu?
Tak, na casting, na casting.
To znaczy, no jedyne co mnie zaskoczyło, to ilość osób, które tam było, tam było na takiej sali konferencyjnej, tam było około czterystu osób, sami zawodnicy, no i to był taki dla mnie trochę szok, że aż tyle osób tam jest.
<clears throat> Na sam casting, jak tak się rozejrzałeś po tych wszystkich ludziach, którzy tam się pojawili, to to nie, na, nie naszła taka drobna wątpliwość, że to się może nie udać jednak przy takiej liczbie ludzi?
To znaczy, no wątpliwość zawsze była, no mówię, no aż do, do, do ostatniego, po prostu do pierwszego dnia, kiedy przyleciałem już na tą walkę eliminacyjną, to, to nie wiedziałem, czy tak naprawdę będę w programie, ale, ale myślę, że zawsze warto spróbować, zanim się negatywne myśli dopuści.
Pamiętam, że o tym całym przedsięwzięciu, to znaczy o tym, że ewentualnie możesz pojawić się w Ultimate Fighterze, już mówiono przed tym twoim ostatnim pojedynkiem zawodowym, który stoczyłeś do tej pory, wpisywanym ci w rekord. To była walka na gali F E N siedem, tak? Z Robertem Rajewskim.
Tak, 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 zgadza się.
No właśnie, nie było takiej presji, nie czułeś takiego dodatkowego zdenerwowania, poddenerwowania, że tak naprawdę, mimo że nie jest to może pojedynek jakiś przełomowy, to może być jednym z najważniejszych, tak trochę niespodziewanie w twojej karierze.
To znaczy, no, przełomowym to nie wiem, ale wiem, wiedziałem, że Robert jest super mocnym strikerem, więc niebezpieczeństwo zawsze, zawsze jest i to nie można na to w ten sposób patrzeć. Wątpliwości nie miałem, mówię, tak jak mówię, po prostu nie obiecywałem sobie nic odnośnie tego występu, tego castingu, więc tylko myślałem o walce, a co będzie potem, to już się nie martwiłem.
No i się udało to wszystko jakoś dopiąć, to znaczy trafiłeś do tej decydującej rywalizacji. Powiem ci szczerze, tak jak się patrzyło na te zdjęcie zawodników, którzy gdzieś tam w tej pierwszej szesnastce się znaleźli, dobrze pamiętam sobie takie pierwsze zdjęcie, które gdzieś tam, to, <clears throat> to się tak trochę patrzyło, stoi ktoś, stoi ktoś, potem tak troszkę niżej stoi Marcin Wrzosek, znowu ktoś wyżej, znowu ktoś wyżej.
Tak, tak.
Tak troszkę wrażenie można było odnieść, że na ich tle troszeczkę mikro się prezentujesz. To nie tak, że takie wielkie chłopy cię trafiły tam gdzieś przy okazji tego akurat Ultimate Fightera?
To znaczy, Ultimate Fighter, ten program był w wadze lekkiej, a ja zawsze od już jakiegoś czasu jestem w wadze piórkowej, więc po prostu, no mówię, zaryzykowałem i, i podjąłem rękawice z większymi zawodnikami.
No właśnie. No właśnie.
No to dużo mówić, no kto nie ryzykuje, ten nie wygrywa, tak mówią.
Ale, ale trzeba przyznać, że ryzyko rzeczywiście, jak na razie przynajmniej, po tych pierwszych kontaktach i pierwszych informacjach, które nas docierają, to się, to się opłaciło. Ten twój pierwszy pojedynek, który był pokazywany, ten twój pierwszy pojedynek, który stoczyłeś tam, to jak, jak to wyglądało, jeśli chodzi o twoje strony? Była jakaś dodatkowa, dodatkowe emocje z tym związane, czy podszedłeś do tego i, i, i jakoś czułeś się, tak jak przed wszystkimi wcześniejszymi swoimi walkami?
To znaczy, przed tą walką się nie stresowałem, tylko jakby miałem z tyłu głowy tą myśl, że nie chcę być w tym samolocie do domu na drugi dzień, bo po prostu każdy przegrany na drugi dzień już wraca do domu i tylko wiedziałem, że jeżeli to się nie uda, to będzie najgorsza podróż do domu w moim życiu, więc to mnie jakby motywowało do tego, żeby tę walkę wygrać, ale nie stresowałem się specjalnie, tak jak samo jak przed innymi walkami, czyli na spokojnie poszedłem.
Te pierwsze spotkania tam z Conorem McGregorem, te wszystkie gdzieś tam, no to takie około, około tak nazwijmy to sportowe rzeczy, które tam się, które tam się wydarzyły. Jak ty to odbierałeś? Jak ty tak pierwszy kontakt właśnie z McGregorem, z, z tym wszystkim, z Uriah Faberem, jakie wrażenia tobie wywarli?
No ten, ten pierwszy taki kontakt to w ogóle bardzo taki, wydawało mi się to wszystko nierealne, aż po prostu, że siedzę z mistrzem świata w jednej szatni, z takimi po prostu osobistościami świata M M A, no ale, ale wiedziałem, że ciężko na to pracowałem i, i to jest właśnie to miejsce, w którym powinienem być.
No właśnie, teraz powolutku zbliża się kolejny twój e, gdzieś tam występ, zapowiedziany już, tak? Będziemy cię mogli, będziemy cię mogli oglądać. Ja wiem, że tobie nie wolno uchylać e, rąbka tajemnicy nawet odnośnie tego, tego pojedynku. E, no, absolutnie.
No absolutnie.
E, natomiast no, Tom Gallicchio, powiem szczerze, robi wrażenie kogoś, kto, ja wiem, tak przynajmniej na pierwszy rzut oka dość ma taki luźny stosunek do tego, co, co gdzieś tam wyczynia, nie tylko jeśli chodzi o klatkę. Takie zdjęcia można jego znaleźć gdzieś tam z, bez jedynki z przodu i tak dalej.
Taki dość wydaje się wesoły, a poza tym ma ogromne doświadczenie. Nie zdradzając żadnych szczegółów. Jak to oceniasz, jak oceniałeś właśnie tego pana?
To znaczy, wesoły on jest, z tego co wiem, to jest nawet komediantem amatorskim i robił występ nawet dla nas później, więc to chyba ten jego humor tak usprawiedliwia. No ja wiedziałem, że to jest najbardziej...
A pasuje ci takie poczucie humoru? Jego poczucie humoru ci odpowiadało?
No tak, tak, bardzo, bardzo miły kolega z niego był, więc wszystko było okej. A co do jego umiejętności zawodniczych, to, to wiedziałem, że jest jednym z najbardziej doświadczonych zawodników w całym domu i że jest czarnym pasem brazylijskiego jiu-jitsu, więc jakby spodziewałem się, że od niego dobrych umiejętności parterowych. A, a także jeden z chłopaków, którzy, którzy byli w drużynie Europy, trenował z nim wcześniej i, i mówił, że jest naprawdę dobrym zawodnikiem i to tylko o nim wiedziałem.
Tylko to o nim wiedziałeś.
Również, że walczył kiedyś w wadze, w wadze półśredniej, z tego, co, albo średniej nawet, osiemdziesiąt cztery kilo wcześniej.
No właśnie, no właśnie, to tak jak mówię, no nie bardzo można tutaj cokolwiek pewnie więcej powiedzieć, ale tak dla zachęty, tak do, do tego, żeby jeszcze kogoś e, gdzieś tam no, bardziej zainteresować tym wszystkim. E, powiedz, trudna to była walka? Tylko tyle zapytam.
Czy, czy to była walka?
Trudna, czy to trudna walka? Jak to oceniasz?
E, to, to znaczy, no, zapraszam wszystkich przed telewizory, naprawdę, bo no, nie mogę nic uchylić, ale myślę, że nie będą widzowie zawiedzeni.
O, i taką deklarację, właśnie od takiej deklaracji oczekiwałem. E, to się bardzo cieszę, rzeczywiście też się już tej walki, przyznam szczerze, doczekać, doczekać nie mogę. Słuchaj, Soul the Hang...
Ja również, no nie pamiętam nic z nich.
<laughs> A to, a to ciekawe, to ciekawe, rzeczywiście. Ale co, to rozumiem, że z niej nic nie pamiętasz i nawet nie miałeś okazji jeszcze potem jeszcze raz jej sobie zobaczyć.
Nie, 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 znaczy namawialiśmy tam ogólnie producentów, żeby nam puścili te walki, ale e, powiedzieli, że nie mogą.
Aha. No to widzisz, to dla ciebie też to będzie dodatkowym e, przeżyciem, też czekają cię niezłe emocje, tak się domyślam w tej sytuacji. Dobra, no to wszyscy będziemy je przeżywać. Bardzo dobrze w takim razie. Czekamy na te emocje, a jeszcze zanim te emocje zapytam cię, Soul the Hangman Rogers, gdzieś tam się pojawiła taka u ciebie na Facebooku informacja o nim, zachęta, żeby się z nim zainteresować. To jest taki dobry kolega stamtąd, z tego domu Wielkiego Brata U F C?
To znaczy tak, ja tak głównie to z nimi, z Artemem Lobowym, można powiedzieć, się trzymaliśmy. Tak ogólnie wszyscy razem się trzymaliśmy, ale z racji tego, że tutaj walczyliśmy w jednej organizacji, jakby e, wcześniej jakby oglądałem jego walki, e, można powiedzieć tak, znaliśmy się z widzenia.
No to mówi, że to taki jakiś, to, to, to mówi, że to jednak jest, tak, jest z tych najbliższych, tak? Że tam trzymałeś, trzymałeś się ze wszystkimi, ale to była osoba, z którą tam najlepiej się dogadywałeś.
To, no tak, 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 no, można tak powiedzieć.
Słuchaj, te wszystkie twoje doświadczenia, które zbierałeś wcześniej, bo ty przecież i walczyłeś w Anglii, zresztą tam były takie walki, które też budziły ogromne emocje i do tej pory się gdzieś tam wspomina. Te wszystkie doświadczenia tam zebrane yy, przydały ci się teraz przy tym, co, przy tym wezwaniu, którego się podjąłeś? To było coś, co odczułeś, że faktycznie było warto wcześniej tam się gdzieś próbować, bo to się teraz rzeczywiście przełożyło na, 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 na lepszą możliwość tutaj występowania w Tufie?
To znaczy myślę, że oczywiście, że tak, no nawet w, w Cage Warriors miałem okazję walczyć z zawodnikiem, który obecnie jest zawodnikiem U F C i można powiedzieć, że to jakby też, też mnie zmotywowało do tego wszystkiego. No myślę, że te wcześniejsze wszystkie walki prowadziły jakby do tego, do, po prostu chyba było przeznaczenie, że za takie po prostu można powiedzieć psie pieniądze i się ryzykowało. Mam nadzieję, że jakoś to się opłaci teraz. <laughs>
<laughs> Rozumiem. <clears throat> Dobra, czyli, czyli tutaj jakby nic nie możemy zdradzić, ale też, te, też w takim razie tego ci życzymy, jeśli mogę tak powiedzieć już w tym momencie. Nie ma czego życzyć, ale mimo wszystko.
Dziękuję bardzo. Nie, nie dziękuję.
<laughs> Słuchaj, zapytam cię jeszcze tak, bo pamiętam, jak kiedyś rozmawiałem z Krzysztofem Soszyńskim, który opowiadał, że jeśli chodzi o samego Tufa, to tam nie tylko oczywiście wiadomo, no są walki, treningi, przygotowania i tak dalej, ale jest też, jest też dużo czasu na to, żeby się, nazwijmy to wprost, dobrze zabawić, co zresztą organizatorzy ułatwiają i umożliwiają. Tak samo było w waszym przypadku?
To znaczy, to znaczy tak, generalnie alkohol to byłby tam bez limitów, każdy mógł sobie zamówić to, co chciał, jakby to można powiedzieć, a jak z biegiem to po prostu jak walki się skoczyły i coraz więcej osób jakby było wyeliminowanych, no to, to ludzie, można powiedzieć, że zaczęli trochę tam imprezować i no i było wesoło, no. Tam zresztą będzie można później zobaczyć w programie później.
No to będziemy jeszcze to też oglądali. Same, same ciekawe rzeczy się szykują. Hm. Szkoda, że nic więcej nie można.
No oczywiście, oczywiście.
<laughs> e, powiedz, no ciężko teraz o to pytać tak naprawdę, no bo jeszcze nie wiemy, jak się ten program skończył, a ty nie możesz nam powiedzieć, ale e, zapytam w ten sposób. <clears throat> Przyszłość przed tobą. Różowa, szara, czarna, jaka przed tobą teraz przyszłość jest po tym wszystkim?
Szczerze mówiąc, nie mam zielonego pojęcia. Sam no, czekam, żeby się przekonać.
Ale tak jakbyś miał sam oceniać gdzieś tam wewnątrz...
Ja, ja, jest, ja jestem, jestem dobrej myśli, ale jak to będzie, zobaczymy.
Ech, no dobra, w takim razie też czekamy na...
<laughs> Przykro mi, nie mogę. Nie mogę.
Ale rozwój wypadków w takim razie jeszcze bardziej interesujący. Jeszcze bardziej interesujący się staje. Posłuchaj, jeszcze tak zapytam cię, bo w tym, w tym, w tym cały TUF, The Ultimate Fighter, spotkanie z takimi ludźmi, gdybyś ty tak miał teraz ewentualnie to podsumować i pod względem, czy pod względem sportowym, czy pod jakimkolwiek innym, Co daje przede wszystkim udział w takim programie? Poza oczywiście tym, że można potem ewentualnie kontrakt podpisać, wiadomo, ale co daje?
To znaczy, no, tak. To znaczy, no, po prostu to, to całe wydarzenie, jakby cały ten program, po prostu ja czuję, że to mnie rozwinęło jako osobę przede wszystkim, no bo nigdy w życiu nie byłem w takiej sytuacji postawiony, że musiałem walczyć dość często w krótkim okresie czasu, a poza tym też z moimi e, domniemanymi przeciwnikami po prostu jeść śniadania, obiady, kolacje, a potem e, jednego dnia rano jemy razem śniadanie, a potem po południu musimy ze sobą się bić e, i to na serio, że tak powiem. Każdy po prostu podchodził do tego poważnie, to był kontrakt na linii, więc, e, więc każdy po prostu jakby oddawał całe serce w te walki wkładał. No i na pewno nie zamieniłbym tego przeżycia na żadne inne. Tego co mogę powiedzieć. No po prostu trzeba być tam w środku i być w tej sytuacji, żeby naprawdę to zrozumieć. I wiem, jak niewiele osób miało okazję to zrobić, a na pewno jest to przeżycie, które zmieniło mnie i rozwinęło jako osobę.
No właśnie, jest to trudne.
Jako zawodnika również.
No właśnie mówisz, właśnie chciałem o to zapytać, tak dopytać jeszcze, jeśli pozwolisz trochę bardziej szczegółowo. To rzeczywiście, no bo wiadomo, różne rzeczy obserwuje się oglądając The Ultimate Fightera, ale czy faktycznie te emocje takie są autentyczne, naturalne, jak się siedzi z tymi ludźmi, z którymi, tak jak sam mówisz, no potem się będzie ewentualnie rywalizowało, budzą się takie złe emocje, czasami ma się ochotę gdzieś tam troszeczkę poszaleć, znaczy w sensie narozrabiać trochę? Wkurzają ci ludzie, denerwujące to jest?
No, na, na pewno, na pewno, a, a tak jeszcze mówiąc, to, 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 mówię, to, to te emocje są na pewno prawdziwe, bo przynajmniej ja nie spotkałem się z niczym, żeby było tam reżyserowane czy jakiekolwiek ustawione, więc wszystko, co tam się po prostu działo, to, to, to nie było, nie szło z jakimś scenariuszem zgodnie, tylko po prostu to bieg wydarzeń sam się kreował, że tak powiem. A jakie było pytanie dalej? <laughs>
<laughs> Nie, no właśnie o to pytałem, o to pytałem, czy to, czy to właśnie było reżyserowane, ale twierdzisz, że nie, że to wszystko jest tam autentyczne, naturalne.
Nie, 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 absolutnie, absolutnie, absolutnie.
To wiesz, tylko zapytam cię jeszcze, bo no my teraz czekamy, ty też, jak sam twierdzisz, na ten najbliższy pojedynek. On się, on będzie się odbywał w momencie, w którym twoja drużyna przegrywała zero do dwóch, prawda?
Tak, tak.
Po dwóch walkach, no więc właśnie.
Tak, tak. Zgadza się.
To jak doszło do tego momentu, jak się okazało, że będziesz musiał no, gdzieś tam nadrabiać straty? Były jakieś rozmowy, jakieś motywacyjne, dodatkowe spotkania z tobą, czy po prostu powiedziano ci idź, walcz, wygrywaj?
No, to nie było żadnych spotkań. Po prostu nawet sam Conor McGregor w pierwszym, po prostu przy pierwszym spotkaniu powiedział nam, że fakt, faktem jesteśmy podzieleni na te drużyny, ale tak naprawdę każdy tutaj jest dla siebie i dla swojej rodziny, i dlatego, żeby po prostu poprawić swój własny byt, więc tak naprawdę każdy jest w swojej drużynie, a, a, a nie po prostu drużyna Europy, to jest tylko jakby jakiś zlepek, więc ja wiedziałem, że jestem tam dla siebie i, i że po prostu no, tak naprawdę nikim innym się nie przejmowałem, yy, tylko sobą i swoją walką.
To pozwól, że tylko na koniec cię dopytam, nie miałeś trochę takiego odczucia, nie miałeś troszeczkę takiego ja wiem, no może nie żalu, ale tego, że Conor McGregor sam już tak na wstępie zapowiedział, kiedy zaczynało się całe to przedsięwzięcie, że jego tam za bardzo nie będzie podczas tego programu. Nie miałeś trochę takiego niedosytu, że go tak mało jest w tym z wami tam gdzieś z drużyną?
To znaczy, pomimo tego, że zapowiadał tak, to tak naprawdę na wieczornych treningach był chyba wszystkich prawie do samego końca, więc tak naprawdę był i pomagał nam. Nie, nie, nie czułem. Wiedziałem, że po prostu on ma dużo swoich własnych zajęć, a szczególnie, że zaczęliśmy kręcić program. To było chyba dwa dni po jego walce z Mendezem i, i wiedziałem, że na pewno dużo ma jakichś tam zobowiązań medialnych i sam mówił, że ma kilka spotkań dziennie i dlatego to tak mniej więcej wygląda. Ale tak naprawdę był bardzo często na treningach, wieczór, na wieczornych treningach był na prawie wszystkich sesjach.
Słuchaj, dziękuję ci bardzo. Zapytam w takim razie tylko jeszcze na koniec, tak już naprawdę zapytam na koniec. To wypada zawsze życzyć powodzenia w takim momencie. Jak teraz bym ci życzył powodzenia, to byłbym jasnowidzem, czy nie?
Yy, nie wiem.
<laughs> Dobra, ale ci go życzę. W takim razie życzę powodzenia w tym programie, chociaż już praktycznie wszystko wiadomo.
Dziękuję, dziękuję.
Ja ci bardzo dziękuję za rozmowę w takim razie i, i mam nadzieję, mam nadzieję, że faktycznie i mam nadzieję, że faktycznie jak kiedyś tam będzie okazja już po tym wszystkim rozmawiać, to, to będzie to rzeczywiście rozmowa przeprowadzona w dobrych nastrojach.
Jasne, ja dziękuję.
Dziękuję.
Jasne, dziękuję bardzo.